Okej. No to mogę dać wolny przejazd za 8, bo mam kija w dupie i musi być helka i kolczatki, sorry.
Jesteśmy w bardzo kiepskich humorach dzisiaj.
Pasuje? 8 za wolny przejazd. Ale wolny przejazd taki, że jeszcze jedną oponę wam przebijam.
To lepiej wymień negocjatora, bo zaraz dostaniesz jednego trupa w worku.
Jak dostanę trupa w worku, to wjeżdżamy słotem flashbangi pod własne nogi.
Naradzę się tutaj.
Dobra, proszę się naradzić. <laughs>
Ty, bo oni mówią, że ze słotem będą wjeżdżać pod własne nogi z fleszami. Okej.
No, no, no.
Popierdoliło was.
Okej. To ja to pierdolę, jadę na zebranie. Miłego.
Okej.
<laughs> Odrzucam połączenie i wywalam kartę SIM.
Nie odleć jak Kierowca, odjedziesz tym pojazdem, odjedziesz, odjedziesz.
Wyłączyłem kartę SIM, dobrze?
Grzegorz, ręce do góry. Ręce do góry, Grzegorz. Podnoś ręce. Jego nie.
Hellday, skurwysynu. Oj. Hellday, kurwy!
Gangów życiem władamy. Psy na smyczy trzymamy. Honor w genach mamy.
Honor w genach mamy.
Bliskich nie zostawiamy.
We włoskiej restauracji kampimy. Die lurujemy. W związkach mącimy. To my. Padiniarze i Charlotte. <laughs> Czekałem na tę wiadomość na czacie. Ale ty jesteś zjebany.
To co? Ostatnia salwa?
Tylko będziemy się musieli szybko zebrać, bo policja tu przyjedzie.
Z Heidi? Nie, z Heidi będę prawdopodobnie mniej grał, bo ludzie są odklejeni. Dosłownie zacząłem jeździć sobie z Heidi i ludzie ją dosłownie prywatnie wyzywają, że zniszczyła Morwina. Ludzie są tak pierdolnięci, że czasami mam ochotę się zżygać na Twitch chat.
Ludzie się po prostu kurwa odkleili od tej gry. Już całkowicie. Niesamowite. Że ludzie są harasowani, że ze mną grają. Nice. Nice. A fun fact jest taki, że ona nigdy do mnie nie zadzwoniła, zawsze ja do niej dzwonię i na przykład chodź, przebierzemy się coś tam. I ona jest wyzywana. Nieźle, kurwa, czat, nieźle. To jest oczywiście jakiś 1% ludzi, ale ludzie są tak odklejeni, że aż się kurwa przykro na to patrzy, naprawdę. Zniszczyła Morwina. Kurwa, ludzie to już mają taką odklejkę, że to jest niesamowite. Ja nam pokazywał. Powiedział, o tutaj taranują. Pchają drzwi czy coś takiego.
Dopierdol mu tam.
No jakieś boczne są, ale już nie pamiętam dokładnie które, ale w teorii wiemy.
4 razy tam nawet kremkulcja mogę z tobą tam docisnąć.
Od zewnętrznych ludzi, którzy obserwowali, okej.
Dawaj, dawaj. Chodź, dokręcimy to.
Ej, kurwa, ała, ała, Ała!
Co jest?
Ej, kurwa!
Karetka odjeżdża.
Zamknij ryj.
Ty jesteś kurwa udany, ja pierdolę.
Ej, czemu dostałem przez...
Przez co ty dostałeś, kurwa?
Nie wiem.
Ty jesteś w ambulansie?
Tak, tak.
Kurwa, ale tu stary napierdalanka była. Naprawdę? 93 już oficer? O, dobra, to jest kadet! Losowy kadet!
Nie,
Losowy kadet, rozpierdol frajera!
Stój, nie wjeżdżasz na komendę, stój!
No i co teraz? 93? Jaki jest protokół?
No kurwa, no się poddał, no.
Co jest? Czemu napierdalają?
Spokojnie, spokojnie, wyciągajcie go z tego auta, ładujcie go do RS-ki, spokojnie.
Ta, dobra, weźcie se go i tyle. No.
Wyciągajcie go i do RS.
Ojej! Oczywiście, tak. Otworzysz mi drzwi? Otwierasz drzwi, dobrze.
Otwarte są.
Otwarte są, dobrze.
Ładujcie się do fury.
Dorian ich tam hamuje, żeby nie strzelali. Oni mają taką chcicę, żeby napierdalać od razu. Ja rozumiem, że jest kod czarny, ale jak mamy na muszce policjanta, to wstrzymaj się te 20 sekund. No przecież kurde, mamy zakładnika, no.
No nie, no musisz mi dać tak, dwóch będziesz miał za wolny odjazd na Sultana, będziesz miał jeszcze jednego zakładnika wolnego.
On ma telefon? Potaj, to ty masz telefon? I numer telefonu?
Dobra, to zróbmy tak, daję ci 4 za wolny odjazd i brak kolcateki, za 3 brak helki na 3 minuty.
Dobra, wiesz co, ja może zaproponowałbym tak.
Dobra.
Dam ci tak, za dwóch wolny odjazd, za jednego nie będziecie mieli na pewno kolczatek przed bankiem, później mogą się pojawić, ale nie muszą, jeżeli nie
Potato! Potato!
Hej, hej.
będziecie robić gówna. I za czterech brak helki na 5 minut.
Dobrze. Dobrze, mi to pasuje.
Dobra, to idę tylko powiedzieć.
Hał, hał,
Dryń, dryń, hał, hała? Mhm, no.
hał.
Mhm.
Czekajcie, to zdjęcie gdzieś w ogóle wyślę mu.
One będą rozkwitały całe dnie. Jeśli mi słówko dasz,
What do you think?
Bracie, co to jest?
Sultan RS.
The best car.
Oj, nie to. Mhm. Czy ty rozumiesz, że on jest bez tuna i jedzie 205? Bez tuna.
Ja pierdolę. Kupiłeś go sobie?
Tobie.
Co?
<laughs> No to jest twój samochód. Pogu? Tylko muszę go przepisać na ciebie. Nie wiem, jak to zrobić.
Chodź tu.
<laughs> No co, no najlepszy driver to musi mieć, no.
Kocham cię, bracie. Dziękuję.
<laughs> Luzik.
Dziękuję.
Nie wyszło? Weird dead. <laughs> Unlucky. A gdzie ta fura? Nasza?
Niestety, Zamku, trzymaj się.
<laughs>